Zobaczmy, co dostaniemy na pierwszy dar.
One thing the mortals have on us is that they quickly become men.
O! Furia.
This is the Fury Megara. She shall accelerate the process in your case.
Furia Megaira. No dobra. Zaczynajmy. Ostatni run to będzie, myślę.
Each other to a lot, we make.
Jeżeli nie padniemy od razu, oczywiście. Dar od Aresa.
Most impressive.
Atak wywołuje zagładę. Atak specjalny wywołuje zagładę. Wystrzał powoduje... Atak powoduje zagładę.
War is on.
Widzicie, zagłada to jest takie coś, że spada na niego po czasie, takie coś. No dobra, jedziemy dalej. Klejnoty. Klejnoty tak średnio nam potrzebne obecnie. Gdzie jest jeszcze przeciwnik? Jeszcze idą, patrzcie. Dobra, bez problemu, nam się udało. Całkiem tak e, zgrabnie to poszło. Idziemy po ulepszenie tego daru zagłady, bo nic, e, nic innego nie mamy.
Come.
Dobra. Dobra, pyk, mamy to. Piec nektarek. I co? Dzbany nic nam nie dadzą. Idziemy do Syzyfa. Klucz na razie nam niepotrzebny.
Uh-oh.
Bardziej... Co się stało?
You help him out again, you'll get a thousand lashes next we meet.
Uuu, co jest?
And when I return, this little rock of yours had better be
O nie, Megaira chce tego.
or else it
Syzyfa ukarać.
Sounds good. Sounds good, madam. That's
O nie, co jest? Bezpośrednio do walki z nią przechodzimy? Nie.
good to see you.
Hello, sir.
No witaj.
You still in one piece, Sisyphus?
Oh, I'm just fine, thanks, Prince. That Fury sister, she is quite a lass, I have to say, and very...
Czyli co, nic... O nie, da mi, patrzcie. Eee, bierzemy ciemność.
You got it.
Ha, nie posłuchał się jej.
You mate?
Bye.
Dobra, lecimy do niej. To chyba ona będzie. A nie.
Come get smashed to bits. Don't do that.
No, jeszcze trochę musimy przeżyć.
Dobra, udało się.
Now to
Oj, trochę straciliśmy zdrowia, ale mamy trochę kasy, może się uda. Tak jest, przywrócenie.
get this part.
No i dobra, jeszcze jeden wystrzał. Oj, mamy dar Zeusa. Dobra, to całkiem szybko, patrzcie. Zeus.
Getting along with Ares, are you, nephew?
Dogaduje się z Aresem, tak jest. Eee, jeśli wykonasz odskok na moment przed otrzymaniem ciosu, piorun trafi pobliskiego wroga. Atak specjalny. Obrażenia od błyskawicy. Weźmy to. Do, dzięki temu to, to jest lepsze.
On that note, Zeus.
To jest lepsze dzięki temu. E, idziemy po... Idziemy po zdrowie. Nie mamy kasy, żeby iść na zakupy. Ale jeszcze więcej ich będzie. Czy to ostatni? O, ostatni. Spoko. Mamy życie. Studnia jest jakaś? Nie ma studni żadnej.
Come, wretches, on my authority! You can't escape from me.
Z nią powinno gładko pójść. Nice, super. No, z nią jest nawet spoko. Nie traci się tak dużo zdrowia już. Czy trochę traci, ale nie traci się przynajmniej życia. Wiecie, o co chodzi. Kurczę, nie lubię tego. Czekaj, muszę się skupić. Dobra, załatwimy go tak. Łej, miałem nie dostawać z tego. No nic, mało H P, ale trochę odzyskaliśmy dzięki temu. Weźmiemy to wsparcie, bo wsparcia nie mamy żadnego. Przepowiednia wypowiedziana. Nie wiem, co to jest. To jest coś związane z fabułą, że jak się wybierze odpowiedni dar, to coś tam się da odblokować. To są strasznie denerwujące te skaczące typki. Zwłaszcza na takiej dużej mapie. On, on do mnie skoczy? Nie, patrzę, on w ogóle gdzie indziej poskoczył, nie? Jego trzeba ganiać. No dobra, w tym wirku się...
Mało zdrowia jest. Nie? O, jest ta, Eurydyka.
Out here.
Ona śpiewa.
Hi, hun.
Dzięki za followka.
Tell me something there, Your Royal Majesty. You know a lot of shades. You wouldn't happen to know an Orpheus.
Zapraszam ogólnie też do ogarnięcia social media w GameToona.
Spindly little Heard he's officially certified making music.
No i do oglądania telewizji, bo to jest, to jest nasza główna
Of course I know Orpheus.
działalność. Natomiast tutaj na Twitchu oczywiście robimy
Wait, why do you ask?
Your mates, huh? Just as long.
różne rzeczy. Turnieje, streamki. O nie! Taki zestaw mu się wgrał tych ataków, że będzie pluł takimi tymi. To nie jest dobre. To już jest ostatnia faza. Nie, no straciłem zdrowie, nie.
Oh, no.
Szkoda. Jest. Ależ blisko było. Tych muszę z dystansu, bo jak one, one zauważą, to jest młyn. Dobra. Bo one wybuchają w momencie, kiedy je rozwalamy, a jak jesteśmy blisko, to możecie sobie wyobrazić, jaki damage dostajemy. Możesz użyć trzy razy pod rząd. Staje się rakietą. Trzy razy pod rząd.
Let's see how this goes.
Wow. Uhu, to jest dobre. No i co, idziemy po złoto czy po ulepszenia? Po ulepszenia idziemy. Obrażenia pułapek są całkiem spore. Gdzie mamy jakiegoś przeciwnika? No i dobra. Bang. Ulepszonko.
Good enough to eat.
Eee, wsparcie. Uwalnia strzałę. Atak wywołuje zagładę. Atak specjalny. Błyskawica. Dobra. Skupiamy się na tym ataku specjalnym, bo to może być klucz do, do sukcesu. Te motylki są naprawdę mocne. Najpierw muszę te motylki zniszczyć, bo ten poziom jest ciężki, mocny. Jest, udało się, ale
Butterflies. Ugh.
mało zdrowia nam zostało. Dobrze, że mamy ten dar, który odnawia. Otrzymujesz mniejsze obrażenia, gdy mamy mało H P. No weźmy to.
Feast.
Ulepszenie. Ulepszmy teraz jakiś dar. Efekty piorunów porażają. <clears throat> Odskok. Tworzy wir ostrzy. Wsparcie uwalnia strzałę. Te porażenia zwiększmy. Słuchajcie, możemy kupić wszystko, co jest. Bierzemy dar od Aresa. Wystrzał powoduje wir ostrzy. Gdy otrzyma obrażenia, bierzemy to. Bierzemy zdrowie i bierzemy, bierzemy ulepszenie. Ładowanie statyczne plus jeden poziom. No i słuchajcie, podchodzimy do bossa, mamy dwa życia.
Gentlemen, I'm back.
So, Hellspawn.
And you leave me.
That me. Well, fiend, are you yet fearful for the inevitable end to your foul quest? I see you, fiend!
Patrzcie, jak mu schodzi H P elegancko. Nam też, co prawda. Wow. Zginął.
Down the ball!
You and me.
Dobra, jedna śmierć. Mamy jeszcze dwie, mamy chyba jeszcze dwie.
What now, filth?
Wow, jakie...
Are you prepared to be sent screaming back to the hellish darkness?
Not yet.
Kurczę, blisko jest. Nietykalność. Mam dwa H P. Muszę się chować za tymi... Za tym się muszę chować. Jest! Mamy to!
That's one champion unseated.